Witamy w kolejnym odcinku programu Staszczyk Niezależnie. Marek Rząsowski to dzisiejszy gość Ireneusza Staszczyka. Zapraszamy do oglądania programu.
Witam Państwa, Irek Staszczyk, portal Radomsko dwadzieścia cztery. Witam mojego gościa, Marek Rząsowski, Koalicja Obywatelska, radny powiatu radomszczańskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie radny, Łukasz Więcek jest gotowy ubiegać się o fotel prezydenta miasta Radomska. Rafał Dębski deklaruje również start w najbliższych wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wypada mi teraz zapytać pana, jaka jest pana decyzja, czy pan również jest przygotowany, bo odnoszę takie wrażenie, że Koalicja Obywatelska nabiera takiego jakby rozpędu, szykując się już do wyborów, a raczej do kampanii wyborczej. Totalna krytyka poczynaj obecnej koalicji rządzącej, co da się widzieć i słyszeć w mediach, ale od tego pytania zaczynam. Pan również jest gotowy do startu w wyborach?
Mhm. To znaczy, jeśli chodzi o tą totalną krytykę, my komentujemy cały czas to życie, które toczy się w naszym mieście, w naszym powiecie i tam, gdzie jesteśmy, mówimy o tym, co jest, do czego jesteśmy krytycznie ustosunkowani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, taka jest, taka, taka jest nasza rola.
A prawie do wszystkiego jesteście krytycznie ustosunkowani.
No, panie redaktorze, niestety w mieście ani w powiecie nie dzieje się dobrze, a większości, większość kwestii, większość spraw jest, jest rozgrywana, jest załatwiana w ten sposób, że trudno mieć tutaj pozytywne opinie i pozytywnie się chwalić.
Mhm.
Natomiast, natomiast wrócę do tego pytania, które pan zadał.
Mhm.
Tak, jak każda, każde ugrupowanie poważnie myślący o wyborach, ale przede wszystkim poważnie myślący o naszym mieście i o powiecie, przygotowujemy się i, i tak naprawdę przygotowujemy się do tych wyborów i jesteśmy na etapie wyboru osoby, która będzie najlepszym kandydatem na stanowisko prezydenta miasta.
Mhm.
Cieszę się, jak tak jak powiedział mój kolega również w tym studio, że cieszę się, że mamy tak długą ławkę i możemy, e, możemy wybierać.
Mhm. Jest pan na tej ławce jako kandydat?
E, nie, ja na chwilę obecną nie zgłaszam swojej kandydatury, natomiast cieszę się, że, e, że zarówno Łukasz Więcek, jak i e, Rafał Dębski to są tacy kandydaci, bym powiedział, e, wagi ciężkiej.
Mhm.
Tutaj mam na myśli kompetencje, doświadczenie i energię, że to są tacy kandydaci, że tak naprawdę któryś z nich z powodzeniem, którykolwiek z nich by nie został wybrany, to każdy z nich może być bardzo dobrym prezydentem naszego miasta.
A czy to nie jest, czy, czy to nie jest czasem taka polityczna zmyłka, że wszech i wobec tak wcześniej, na w połowie prawie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mówicie już o wyborach samorządowych, w pewnym stopniu wystawiacie, czy dajecie sygnał, kto będzie startował na prezydenta Radomska z waszego ugrupowania, a później będzie zupełnie inna osoba?
Panie redaktorze, na sto procent mogę powiedzieć, że to nie jest za wcześnie, to do wyborów został rok i my tak naprawdę przy otwartej kurtynie dzisiaj dokonujemy tego wyboru. Dyskutujemy i dyskutujemy nie tylko wśród Platformy Obywatelskiej, ale wiele osób, które jak gdyby chcą zmiany w naszym mieście, e, które w jakiś sposób z nami sympatyzują, otrzymujemy od nich również informację zbioro-, zwrotną i bierzemy to pod uwagę. Tak, faktycznie jest jeszcze troszeczkę czasu, ale to jest taki termin, który pozwala właśnie dobrze się przygotować do tego startu w wyborach i dopełnienia tych funkcji. Mam nadzieję, że te osoby właśnie takim przedstawią później taki program, przedstawią taką wizję mieszkańcom, który, taką wizję miasta, które, które myślę, że się mieszkańcom bardzo spodoba.
Panie radny, powiedział pan, że no nie ma powodów do zadowolenia, sporo krytyki wylewa się w waszych komentarzach na koalicję teraz rządzącą R D R-u, Prawa i Sprawiedliwości i Wspólnego Samorządu, ale ja wrócę do tego pytania, bo podobne pytanie też panu zadam do momentu zerwania tej byłej koalicji, która była wcześniej, gdy jeszcze R D R był w koalicji z wami, ze Wspólnym Samorządem. Ta krytyka taka się nie wylewała. Nie wiem, czy to wszystko było gdzieś w kuluarach załatwiane, po cichu dyskusja była, a tak na sesjach Rady Miejskiej było to raczej to wszystko wyłagodzone, wypośrodkowane.
Panie redaktorze, ja bym powiedział, e, oczywiście jeżeli pojawiały się jakieś, jakieś konflikty, to o nich rozmawialiśmy i zawsze mówiliśmy, e, jak gdyby przedstawialiśmy swoją wizję, swój pogląd na daną sprawę.
Mhm.
Ale faktycznie e, być może było tak, że tej krytyki było mniej, natomiast ja bym odwrócił to pytanie, a ja bym odwrócił to pytanie, co stało się, panie redaktorze, przez ten rok, że, że w tej chwili tak wygląda polityka, tak wyglądają działania w naszym mieście i powiecie.
Bo trudno swojego koalicjanta... To w ciągu roku tak bardzo dużo się zmieniło, jeżeli chodzi o klimat, o politykę.
No, w moim przekonaniu tak. Myślę, że za chwilę tutaj będziemy rozmawiać o innych sprawach, typu na przykład konkurs na dyrektora szkół, ale jak ja sobie porównuję, jak wyglądał konkurs na rok temu, niecały rok temu, na dyrektora drugiego liceum, jak wyglądał skład komisji konkursowej, a jak wyglądał skład komisji konkursowej w tym roku, to na tym przykładzie mogę powiedzieć, jak dużo się zmieniło. To znaczy, ja bym się zapytał, co takiego stało się?
I ubolewa pan na tym? Mhm.
I tutaj to pytanie zadaję do zarządu powiatu, do pani starosty. Co takiego stało się, że rok temu o tej porze w składzie komisji konkursowej nie było ani jednego członka partii politycznej?
Mhm. Gdzie tak naprawdę, kiedy spotkaliśmy się koalicją, dyskutowaliśmy nad tym, czy etycznym jest, żeby w skład tej koalicji, w skład komisji konkursowej został powołany członek zarządu, którego dziecko chodzi do drugiego liceum. Czy etycznym jest, że w skład tej komisji może wejść naczelnik oświaty w starostwie powiatowej, który wywodzi się notabene z drugiego liceum?
Ale biorąc pod uwagę obiektywność, wie pan, bo ktoś może powiedzieć, no dobrze, może to jest taki skład bardzo polityczny, niektórzy powiedzą, pra-, prawda, tak ułożony politycznie, ale trzeba zakładać wśród tych osób, że to są osoby obiektywne, czy nie?
A dziś... O, panie, panie redaktorze, ja tylko dokończę, ale, ale co, co, co stało się po roku?
Czy z góry zakładacie, że to był przekręt, nazwijmy to wprost?
Ja może dokończę tę swoją myśl.
Mhm. Tak, proszę. Mhm.
A po roku mamy skład komisji konkursowej, w której jest tak naprawdę trzech przedstawicieli organu prowadzącego, czyli starostwa. To są osoby, które są członkami, nie sympatykami, są członkami Prawa i Sprawiedliwości. I ich zatwierdza tak naprawdę starostwo powiatowe. Mało tego, jeden z członków to jest zastępca jednego z kandydatów. Mało tego, osoba, która jest również członkiem komisji, jest żoną nauczyciela pierwszego liceum.
Wie pan, ja nie chciałbym być tu...
Wie pan, jeżeli mówimy, jeżeli mówimy tak naprawdę tutaj o, o takich kryteriach, które powinno spełniać, które powinny spełniać konkursy, to przede wszystkim to, o czym pan redaktor mówił, obiektywizm i pewna, no przede wszystkim obiektywizm, tak? I to, żeby, żeby mieć poczucie, żeby wszyscy te osoby biorące udział w tym konkursie miały poczucie, że zostały ocenione w sposób obiektywny. I to bez względu, czy mówimy tutaj o konkursie plastycznym w, w przedszkolu, czy mówimy o konkursie na przykład na dyrektora, na dyrektora szkoły.
Wie pan, ja bym tu polemizował, chociaż chyba nasz, na tyle czasu nie mamy, ale tu bym polemizował, bo tylko dałbym przykład wybory, na przykład gdy wy byliście w koalicji obsadzania stanowisk w spółkach miejskich, ale to jest bardzo długi temat, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej.
Mhm. Ale nie, nie, to ja ba- ale panie redaktorze, ja bardzo chętnie na ten temat, ja bardzo chętnie na ten temat podyskutuję, mhm.
Wszyscy, wszyscy.
jestem otwarty na dyskusję, bo przede wszystkim są dwie kwestie. Po pierwsze szkoły, które w moim przekonaniu powinny być absolutnie apolityczne i jeżeli pan poda przykład, i jeżeli, jeżeli, jeżeli poda pan przykład, jeżeli poda pan przykład mhm.
Mhm. A jeżeli obsadzanie, jeżeli obsadzanie stanowisk w spółkach miejskich,
szkoły za czasów Platformy, kiedy Platforma brała udział w rządzeniu powiatem.
nie mówię ogólnie o obsadzaniu stanowisk w spółkach miejskich na przykład.
Jeżeli któryś z dyrektorów został, został obsadzony w ten sposób, bardzo proszę o takie informacje, będę dyskutował. Natomiast ja powiem tak, patrząc też na konkursy, jak one wyglądają, jestem zdecydowanie za tym, że tak naprawdę w pewnych, w pewnych, w pewnych obszarach, na przykład jak spółka miejska, jak naczelnik, ale to oczywiście wymaga rozwiązania prawnego.
To nie są polityczne nadania?
Uważam, uważam, że powinna być prawnie dopuszczalna możliwość nieprzeprowadzania konkursu, bo jeżeli jest prezydent i on chciałby, żeby ktoś jego politykę prowadził, naczelnik mógł, mógł powołać.
To nie są polityczne nadania? Czyli konkursy są fikcją, powiedz, podsumowując to?
Ja tego nie powiem, ja poddaję pod osąd i panu, i państwu.
Ale nie, ja się pytam pana, no bo skoro pan tak krytykuje, to znaczy, że te konkursy są fikcją.
Ale to, to proszę, proszę sobie sam odpowiedzieć na pytanie, czy jest to bezstronne i jest obiektywne, kiedy konkurs, Kiedy komisja konkursowa jest w takim składzie, jak przedstawiłem.
Czy nie?
I zastanawiam się, co zmieniło się przez ten rok, kiedy właśnie z byłymi moimi koalicjantami o tym dyskutowaliśmy.
Gdy w przestrzeni publicznej... Mhm.
Gdzie są ich poglądy, gdzie jest ich zapatrywanie dziś, rok później.
Gdy jeszcze komisja nie obraduje, a już w Radomsku w opinii publicznej, opinia publiczna wie, kto zostanie dyrektorem na przykład pierwszego liceum ogólnokształcącego, bo tak było.
No właśnie, zostawmy to ocenę
Pan bardzo krytykował na ostatniej sesji Rady Miasta, chyba <clears throat> pod koniec kwietnia, bardzo pan krytykował decyzję o wyborze dyrektora placówki opiekuńczej Kamil dwa.
powiatu. Mhm. Na, na, na sesji Rady Powiatu oczywiście tak.
Dlaczego? Na, tak.
To dotyczy to po, znaczy podczas, podczas sesji został mhm.
Nowe stanowisko, dyrektor.
nadany statut dla, dla drugiej placówki wychowawczo-opiekuńczej, która powstanie w naszym, w naszym powiecie.
Mhm.
Ja tutaj znów chciałbym wrócić się do roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy to koalicja z udziałem Platformy Obywatelskiej w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku po wygranych wyborach przedstawiła program tej koalicji. W programie tej koalicji, to możecie pan, pan redaktor może, może sięgnąć do tego, jest między innymi zapis, że powoła sieć placówek wychowawczo-opiekuńczych. To są tak naprawdę takie placówki, w których znajduje się maksymalnie do czternastu, do czternastu dzieci.
No wiem.
I w moim przekonaniu, i tak o tym dyskutowaliśmy, że jeżeli powstaną cztery placówki, to te cztery placówki będą miały, będą nadzorowane przez jednego dyrektora.
Ale tam był taki zapis? Nie.
Nie, to były to na etapie, na etapie dyskusji, dyskusji w koalicji, że będą miały jednego dyrektora, mało tego, będą miały jedną obsługę administracyjną, finansową.
Dyskusji. No wie pan, no, podobno...
Teraz okazuje się, że powołujemy drugą placówkę, drugą placówkę i ta placówka będzie już miała innego dyrektora oraz, uwaga, inny zespół, nie wiem jak to nazwać, inną księgowość, inny zespół administracyjny. To moim zdaniem to jest tak naprawdę, i znów zadaję pytanie, co tak naprawdę się stało?
No kolejny, kolejny zespół, który będzie obsługiwał.
Czy to jest kwestia zmiany członka koalicji, że tak naprawdę brakuje już stołków, tak, chcę to powiedzieć i, i mówię to świadomie, że tworzy się w zupełnie miejscach, które tego nie potrzebują, tworzy się kolejne stołki po to, żeby ktoś był dyrektorem, po to, żeby ktoś był e, dyrektorem administracji.
Wie pan, nie chcę... Nie,
W moim przekonaniu, dlatego też zadałem na sesji pytanie, czy, czy zarząd tak naprawdę wie, co to jest Centrum e, Usług Wspólnych, bo przecież nie tylko dla tych placówek, ale również dla szkół średnich, w moim przekonaniu powiat powinien wprowadzić Centrum Usług Wspólnych, które mogą, e, które może rozliczać zarówno szkoły, jak i tego typu placówki.
nie chcę tu zajmować stanowiska żadnych ze stron, ale tu bym poddał pod polemikę i dyskusję taki fakt, że dyrektor takiej placówki jak placówki opiekuńczej, o której mówimy, To jest zupełnie inny charakter pracy. Czy nie bierzecie tego pod uwagę?
Panie... Y, y, y,
To nie jest ośmiogodzinny dzień pracy, gdzie dyrektor przychodzi o godzinie ósmej, wychodzi o piętnastej, tylko to jest człowiek, który musi być dyspozycyjny przez dwadzieścia cztery godziny, bo nie daj Boże, gdyby się coś stało w takiej pracy, on zawsze musi być w gotowości. Czyli ja tu możemy polemizować, bo ja nie zajmuję stanowiska, czy pana zdania, komentarza na ten temat, czy to, co powiedział zarząd powiatu i tak zdecydował, czy nie należy tego w ten sposób?
mhm. Ja powiem tak, podczas sesji i podczas komisji nie zostały przedstawione jakiekolwiek analizy, które by na to, które argumentują ten wybór. Powiem tak, że jeśli sobie analizowałem, jak wyglądają te kwestie w innych miastach, w innych powiatach, wygooglowałem sobie, Państwo też możecie to zrobić.
Mhm.
Mhm. Na przykład Bydgoszcz ma taki zespół placówek, bodajże tam chyba trzynaście placówek podlega pod jednego dyrektora. Podobnie jest Bielsko-Biała. Podobnie jest sytuacja w powiatach.
A nie jest rozbudowane na przykład, że jest dyrektor, a są kierownicy poszczególnych oddziałów?
Czy Człuchów, czy Człuchów, czy Pabianice, wygląda to w ten sposób.
Tak.
Oczywiście, panie redaktorze, tu możemy o tym dyskutować. Ja jeszcze raz powiem, ja jestem za tym, żeby środki, które idą na typową administrację, bo trzeba powiedzieć, że, administ- że dyrektor, e, księgowa to jest, są kwestie administracyjne. Ja chciałbym, żeby te środki poszły na wychowawców, na wsparcie e, tych młodych ludzi w tych placówkach, na dofinansowanie tej strony, a nie po to, żeby tworzyć stanowisko dyrektorze.
A ile taki dyrektor, jakie, ile, jakie uposażenie ma taki dyrektor?
Nie mam takiej informacji, nie została przedstawiona taka informacja, natomiast ja mówię o samym modelu funkcjonowania. Dla mnie nie ma problemu, żeby jeden dyrektor e, sprawował nadzór nad czterema placówkami. Dyrektor jest jednak funkcją, bym powiedział, bardziej administracyjną. To, że to są nieco inne placówki, to jest oczywiste, tak? I chciałbym, żeby właśnie na tych pracowników, takich typowo, którzy zajmują mhm. się wychowaniem i opieką, przeznaczyć te środki, a nie na kwestie administracyjne. I jeżeli możemy dyskutować tutaj o kwestii dyrektora, to zupełnie niedorzeczną kwestią jest to, aby każda z tych placówek, podkreślam, w każdej z tych placówce może być maksymalnie czternaście dzieciaków.
No tak, bo to jest takie...
Każda z tych placówek miała osobną księgowość, czy też osobną administrację. Nie wiem, jak to zostanie organizacyjnie zrobione, ale to jest naprawdę, to jest marnotrawstwo publicznych środków.
Skoro już mówimy teraz o pieniądzach, bo przecież pan właśnie o marnotrawstwie pan mówi, to zastanawiam się, kiedy druga transza pieniędzy z Polskiego Ładu trafi do Starostwa Powiatowego w Radomsku, bo z tej pierwszej transzy to było bardzo mało pieniędzy. Nawet na inwestycje to jest chyba trzynaście milionów, od tego odjąć chyba pieniądze, które są na przebudowę ulicy Księdza Kościoła, to te pieniądze są bardzo mizerne.
W ostatnim czasie, gdy po raz ostatni gościłem starostę powiatu radomszczańskiego, miała ona nadzieję, że te, w drugim rozdaniu Polskiego Ładu te pieniądze będą. Są? Nie ma? Macie jakieś informacje na ten temat?
Panie redaktorze, ciężko mi w ogóle komentować kwestię tej pierwszej transzy y, Polskiego Ładu, tak to chyba mówimy, chociaż nie wiem, czy ta nazwa jest jeszcze obi- pojawia się, bo wydaje mi się, że rząd się wycofał już z tego Polskiego Ładu.
No opozycja nazywa to inaczej, ale oficjalnie nazywamy to Polskim Ładem.
Panie, panie, pa, pań, tak, tak, jako Polski Nieład oczywiście. Ja myślę, że to drugie, to drugie hasło jest bardziej zbliżone, bo ja tylko podkreślę Państwu i przypomnę raz jeszcze. My tak naprawdę w tej pierwszej transzy jako powiat dostaliśmy jakieś zupełne ochłapy. To jest czterysta dwadzieścia pięć tysięcy.
czterysta tysięcy?
W porównaniu do tego my, proszę Państwa, dostaliśmy jako powiat najmniej z wszystkich powiatów województwa łódzkiego.
Dobra.
I to nie chodzi o to, że najmniej. To chodzi o to, że dostaliśmy prawie czterdzieści razy mniej niż powiat zduńskowolski, który jest mniejszy, niż powiat kutnowski. Oni dostali szesnaście, ponad szesnaście milionów, my czterysta dwadzieścia pięć.
No dobrze, z czego to wynika? Z czego to, wy... z czego to może wynikać?
Panie redaktorze, ja, świetne pytanie, bo ja też próbowałem się dowiedzieć. Pytałem tak naprawdę, czy starostwo, czy zarząd starostwa odwołał się od tej decyzji, czy poprosił o jakieś wyjaśnienia. Powiedziano mi, przekazano, że jedynym wyjaśnieniem to jest to, co na konferencji powiedziała pani poseł Anna Milczanowska. Natomiast nikt nie pokusił się, nikt nie pokusił się jako gospodarz tych środków po to, aby domagać się odpowiedzi na to bardzo ważne pytanie.
A może było zapewnienie ze strony poseł Milczanowskiej, że w drugiej transzy będzie
Dlaczego stało się dla... Panie redaktorze, ja znowu chciałbym wrócić tutaj do tego obiektywizmu i bezstronności.
bardzo dużo pieniędzy?
Bo w momencie, kiedy też, wie pan, kiedy w momencie, kiedy chociażby władzę sprawowała Platforma, oparte to było wszystko na pewnych punktach, na pewnych wnioskach, na pewnych programach i projektach i na tej podstawie przekonywało się, otrzymywało się środki. Tu niestety jest tak, że my nie mamy tak naprawdę informacji, na jakiej podstawie zostały nam przyznane lub nieprzyznane środki. Natomiast tak wyglądała, tak wyglądał Polski Ład, ta pierwsza edycja Polskiego Ładu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W tej chwili czekamy na środki z Polskiego Ładu za ten rok. Być może pod koniec maja one się pojawią. Nie wiemy tak naprawdę, jakie to będą środki. Nie wiem, na co uda się pozyskać powiatowi. Ja trzymam kciuki za to i trzymam tutaj kciuki za zarząd, bo środki pozyskane przez ten zarząd to są środki nas wszystkich mieszkańców i możemy realizować kolejne zadania. Jest w projekcie, otrzymałem informację, że są między innymi wnioski o dofinansowanie dróg. Dziwię się i osobiście ubolewam nad tym, że na przykład Wniosek, który ja składałem na remont ulicy Piłsudskiego, tutaj od ronda na Targowej do przejazdu, czyli tutaj koło policji, niestety nie został wpisany w Polski Ład. Zastanawiam się, bo tak naprawdę zaczynamy mówić, czy można zacząć mówić o, o jakichś politycznych szkołach, czy za chwilę ulice nie będą polityczne i ten wniosek nie został wpisany z tego względu, że złożył go radny Rząsowski z Platformy Obywatelskiej.
Ostatnie pytanie, odbiegam w ogóle teraz od spraw tutaj lokalnych, ale poproszę pana o komentarz do dość dziwnej, nie wiem, czy to pana zaskakuje, bulwersuje, czy jest pan rozczarowany.
Mhm.
Polityka już międzynarodowa. Wypowiedź papieża Franciszka w sprawie właśnie agresji Rosji, że to było spowodowane szczekaniem NATO u drzwi Rosji.
Mhm. Panie redaktorze, powiem tak, ja nie potrafię się, nie potrafię się odnieść do tego słowa, do tej wypowiedzi.
Jakby pan to skomentował?
Ona jest dla mnie zupełnie niezrozumiała. Myślę, że w dzisiejszym świecie potrzeba autorytetów i, i, i nie, to znaczy nie to, że nie chcę.
Czy pan nie chce się ustosunkowywać do tego?
Ja nie potrafię na ten moment wypowiedzieć jakiegoś stosunku własnego, bo być może jest tak, że ja pewnej kwestii nie rozumiem, a, a ona jest tak głęboka. W moim przekonaniu to jest bardzo dziwne stwierdzenie, które ja, tak jak mówię, nie, nie być może bulwersujące, to znaczy, tak jak mówię, ja nie, ja, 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 ja nie, nie umiem ocenić i trudno mi tutaj dobrać gradację słów do tego.
A nie bulwersujące w ogóle? Bo dziwne to jest bardzo delikatne określenie.
Powiedzmy, że ja nie do końca rozumiem na dzień dzisiejszy to stwierdzenie i wewnętrznie się buntuję, ale nie chciałbym, ponieważ to w jakiś sposób, no zobaczymy, co z tego będzie dalej, tak? Na chwilę obecną może chciałbym to zostawić na tym, na tym poziomie, tak.
To tu stawiamy kropkę. Dziękuję panu bardzo za przybycie, za przyjęcie zaproszenia, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki programu Staszczyk Niezależnie. To oczywiście poniedziałek, środa, piątek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć. Dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.